W budynkach stosujemy ochronę przeciwporażeniową. Stosujemy takie wyłączniki różnicowo-prądowe. One działają na zasadzie takiej, że badają upływ prądów do obudów urządzeń elektrycznych w klasie pierwszej, typu pralka, zmywarka. One działają na takiej zasadzie, że jest przepięcie na obudowę, wyłącznik różnicowo-prądowy wyrzuca. Następnym ważnym zabezpieczeniem budynku jest ochrona przeciwpożarowa i ochronniki przeciwprzepięciowe. One są ważne przed wyładowaniami atmosferycznymi i zabezpieczają instalację od właśnie takich zagrożeń. Częstsze błędy przy projektowaniu instalacji elektrycznych i wykonywaniu to jest nieprzemyślane miejsce usytuowania gniazdek, wyłączników, oświetlenia i jakie urządzenia będą w przyszłości zasilane. Więc najczęstsze błędy to usytuowanie gniazdek, niedobór gniazdek osprzętu elektrycznego, wyłączników świateł.